Proszę Państwa, widok wyraźnie wskazujący, że zbliżamy się do okresu świąt Bożego Narodzenia. Dzisiaj gość wyjątkowy, prosto z Laponii, z miejscowości Rovaniemi, święty Mikołaj we własnej osobie. Nie ukrywam, że szalenie ciężko było go zaprosić, jest bardzo zapracowany, zabiegany, a tu taka niespodzianka w naszym studiu, przyleciał święty Mikołaj. Tradycyjnie z saniami.
Tradycyjnie z saniami przyleciałem, co prawda bez jednego renifera, ale
A w ogóle ile jest reniferów w takim zaprzęgu?
w całym zaprzęgu znajduje się 8 reniferów i na samym przodzie oczywiście musi biec ten Huncwot Rudolf.
A, jasne, pamiętajmy o Rudolfie. Proszę mi powiedzieć, to jest tak jak popatrzyłem na mapę Laponia do Kołobrzegu jakieś 2,5 tysiąca kilometrów. Gdybym chciał dojechać z tego miejsca samochodem, musiałem pewnie z 2-3 razy zatankować. Czy po drodze wymienia się renifery na, nie wiem, umówmy się, na świeże, takie mniej zmęczone?
Otóż widzisz, to jest bardzo trudna sprawa. Dlaczego? Dlatego, że Rudolf zawsze biegnie pierwszy, musi biec pierwszy, bo swoim nosem oświetla drogę.
A ten czerwony to też taka lampka, tak?
Natomiast, tak, natomiast pamiętajmy, renifery to zwierzęta. One się męczą. Dlatego z przodu biegną najsilniejsze, a bliżej sań te troszkę słabsze. I kiedy te najsilniejsze się już zmęczą, należy zamienić dwa pierwsze z ostatnimi dwoma. I tak zamieniamy aż do momentu, żeby każde renifery miały po tyle samo siły.
Proszę Państwa, powiem szczerze, byłem pewny, że są po drodze stacje, tak jak są stacje jak...
A nie ma czasu na stację.
Jasne, jasne, że tak. A jak kieruje się takimi saniami? Proszę powiedzieć, to jest trudne? Są jakieś szkoły, tak jak do samochodów nauki jazdy, trzeba mieć jakieś prawo jazdy, jakieś tego typu rzeczy?
I tu muszę się pochwalić, bo mam jako jedyne mam międzyświatowe prawo jazdy na sanie Mikołaja. Oczywiście dlaczego? No bo jestem świętym Mikołajem.
Mikołaj, no tak, tak, to jasne. Święty Mikołaju, proszę mi powiedzieć, dostaje święty Mikołaj tysiące, może miliony listów. Czy trzeba wysłać ten list w formie tradycyjnej, czy też można jakiegoś SMS-a, może nie wiem, poczta elektroniczna? No gołębi nie będziemy wysyłali do Laponii, bo pewnie by tam zamarzły.
I gołębie nie dolatują, to prawda, to prawda. Od czasu e-maili jest to troszkę bardziej skomplikowane, bo ja się na tym totalnie nie znam. Zawsze dostawałem listy, przyszły maile, nie znam się, zacząłem zatrudniać specjalne elfy, które znają się na komputerach, znają się na tych wszystkich rzeczach internetowych.
Koniec. No to jak już święty Mikołaj powiedział o elfach, no to elf dla mnie ma rodzaj męski. Czy są, nie wiem, Elfice? Panie elfy?
To jest bardzo dobre pytanie. Elfice również pracują u mnie i razem z elfami. I co ciekawe, elfice są zawsze ciut większe od elfów i zajmują się najczęściej pakowaniem prezentów lub czytaniem właśnie maili czy listów.
Mhm. Długo żyją takie elfice?
I tu jest kwestia taka sporna, bo zazwyczaj elfy, rodzaj męski, żyje do 600-700 lat, natomiast elfice wszystkie 700 i...
To bardzo proste, tak? Wtedy można przewidzieć staż, wypłatę, premię i tak dalej, i tak dalej. A gdzie wypoczywają elfy?
Zgadza się.
No bo zakładam, mają ten okres przedświąteczny, kupę pracy, ale później gdzieś może ciepłe kraje.
No właśnie, i to jest też dobre pytanie, bo to się tak mówi, przed świętami praca, praca, a nie, bo my pracujemy cały rok, 12 miesięcy.
Okej, a takie pytanie, prezenty. Skąd bierzecie prezenty? Macie swój sklep, swoją fabrykę, swoją wytwórnię? Jak to się odbywa?
I są prezenty, które tworzymy na miejscu, w fabryce, a są prezenty, które musimy ściągać specjalnie.
Mhm. Mhm.
I po to są właśnie elfy, które zajmują się kwestiami internetowymi, bo czasami trzeba zamówić, a powiem, dzisiaj trzeba czasami poczekać dłużej, zanim do nas dotrą.
No tak, bo niektóre fabryki są w Chinach, podejrzewam, tak?
No i tu jest problem, bo to daleko, a kurierzy niekoniecznie chcą się do nas pchać.
No tak, tak. Daleko, zimno, prawie cały czas śnieg,
No właśnie. A z saniami nie jeżdżą, bo nie mają prawa jazdy.
bo nie mają prawa jazdy, sprawa zupełnie jasna. Proszę mi powiedzieć, święty Mikołaj, jak już święty Mikołaj tutaj do nas, do Kołobrzegu dojechał, czy wszyscy w Kołobrzegu byli grzeczni?
Powiem szczerze, nie jestem pewien. Jeszcze nie przeczytałem wszystkich listów, a mam ich, no, bardzo dużo w tym worku.
W tym worku? A ja podejrzewałem, proszę Państwa, że tam już są prezenty. To są tylko same listy zebrane.
No jak? Mamy jeszcze parę dni. Muszę zebrać resztę listów.
No. Mhm. A nie wiem, czy nie byłoby niezręcznością, gdybyśmy taki jeden list na przykład zobaczyli.
Anonimowo myślę, że jakbyśmy przeczytali jeden list, to nic by się nie stało.
Tak, żeby zobaczyć, jak się teraz pisze listy do świętego Mikołaja. Ja swój list ostatnio napisałem, ojeju, bardzo, bardzo dawno, tradycyjnie, bo wtedy był wyjątkowy chyba.
Pamiętam, pamiętam. Był wyjątkowy? Był.
To zróbmy w takim razie tak, jak się losuje losowo. Zobaczmy, czy uda się jakiś list wyciągnąć.
Och, poczekaj.
No, rzeczywiście, worek, słuchajcie,
Coś tu jest, coś mam ciekawego. O, to ten duży.
duży. Tak.
To ten duży i długi.
Mhm.
Jak ze wzrokiem, to może ja przeczytam, Święty Mikołaju.
Tak zróbmy, bo ja okularów nie wziąłem, widzisz, w saniach zostały.
Zróbmy, bo
Albo Rudolf znowu zabrał.
Rudolf też nosi okulary?
Nie, ale robi mi kawały.
<laughs> Cały Rudolf. Proszę Państwa, list jest troszkę długi, ale przeczytamy tylko kilka pierwszych zdań. Autor listu pisze do świętego Mikołaja. Mam na imię Ania. Ładne imię, prawda?
Ładne imię.
Chwilowo pracuję w Szczecinie, ale bardzo chciałabym pracować w Warszawie. No, zupełnie naturalne. Już raz próbowałem, pisze Ania, ale teraz marzę, aby mi się to w końcu udało. Dopisuję, nawet jeżeli Markowi się to nie podoba. I tu są już szczere wyznania, chyba do końca ich nie przeczytamy, ale chociaż dwa zdania. Gram tylko na swój wizerunek. Udało mi się skłócić wszystkich w Kołobrzegu. Uwielbiam władzę, nawet byle jaką. W tym roku, szczerze przyznaję pani Ania, byłam niegrzeczna, ale za to przecież też można dostać prezent, bo przecież mam trochę polubień na Facebooku. Proszę Państwa, nie będziemy dalej czytali. Święty Mikołaj i jego elfy, a najlepiej elfice, niech to ocenią. No jakiś drobny prezent specjalno do oceny.
Mamy komisję specjalną do oceny zachowań i tego, czy ktoś jest grzeczny, czy nie.
Rozumiem. A proszę mi jeszcze powiedzieć, czy święty Mikołaj preferuje dostarczanie prezentów poprzez komin, czy drzwiami, czy są jakieś...
Dziękuję.
Jak to...
Powiem osobiście tak. Za czasów świetności to i komin był fajny, bo się wskakiwało, siup, byłeś na dole, idealnie pod miejscem, bo często ludzie stawiali choinki koło komina i tam można było raz, dwa wrzucić prezent.
Mhm.
Natomiast w dzisiejszych czasach, no powiem szczerze, coraz mniej tych kominów.
A jak to jest, że wchodząc przez komin, cały czas ten strój jest tak śnieżno-biały? To są jakieś specjalne...
Ty widzisz, i to jest moja słodka tajemnica, którą zachowam dla siebie, albo w sumie tak naprawdę to przez te kominy wchodzi się za pomocą odrobiny magii. Trzeba się troszeczkę skurczyć, ale zawsze buty są czarne.
No tak.
Bo w węgiel jak wejdziesz, to musisz mieć czarne buty, bo nic nie widać.
Proszę Państwa, jest specjalna magiczna maść, podejrzewam, tak? Ona powoduje to, że no, po świętym Mikołaju, powiem szczerze, dobrobyt widać, święty Mikołaju.
Zgadza się. Nie narzekam, nie narzekam, pani Mikołajowa, jak ugotuję, to ugotuję konkretnie.
A ulubione danie?
Pierniczki.
Czyli generalnie sama słodycz.
Sama słodycz.
Proszę Państwa, nie będziemy świętego Mikołaja zatrzymywali. Pewnie masę pracy, ale no, korzystając z okazji, że święty Mikołaj się do nas pofatygował do studia, jakie życzenia dla Kołobrzeżan? Parę zdań, święty Mikołaju, tak jakby to święty Mikołaj chciał powiedzieć z głębokiego serca.
Drodzy Państwo, życzę Wam przede wszystkim zdrowia. Zdrowia, szczęścia i żeby każdy na siebie w te święta spojrzał z odrobiną miłości, z odrobiną takiego własnego, przyjemnego uśmiechu w oczach. Tego Wam życzę.
Święty Mikołaju, bardzo dziękujemy. My również dołączamy się do tych życzeń. Proszę Państwa, to był wyjątkowy gość, Święty Mikołaj, okropnie zapracowany. Jednak proszę zwrócić uwagę, że dla takich ludzi jak my znalazł chwilę czasu, a przede wszystkim tą chwilę czasu znalazł dla Państwa prosto z Rovaniemi Święty Mikołaj. Bardzo serdecznie dziękuję. A my, proszę Państwa, zobaczymy się po nowym roku. Troszeczkę odpoczniemy. Ten okres Bożego Narodzenia jest takim okresem, gdzie jest wiele dni wolnych. Chwila wolnego, chwila odpoczynku nam się wszystkim przyda. Do siego roku wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w przyszłym roku. Bardzo Państwu dziękuję i jeszcze raz serdecznie pozdrawiam. Pozdrowienia dla Pani Mikołajowej.
Pozdrowie, pozdrowie, do miłego zobaczenia.
Do miłego. Bardzo dziękujemy.